Cześć, witamy Was bardzo serdecznie.
Cześć.
Dzisiaj mamy miks drapeczek różnych, kolorowych, dużo ich. Mamy ekstra linię, gruby cash, szczęśliwe linie, askier, gwiazdka z nieba, Big Love, srebro, złoto i e, Super siedem.
Super siedem.
Łączna kwota jest czterdzieści pięć złotych, tak? dwadzieścia, czterdzieści pięć złotych.
Mhm.
To będziemy drapać. <clears throat> Zaczniemy sobie od Super siedem. Szukamy oczywiście naszych kochanych siódemeczek. trzy, cztery, dwa, osiem, sześć, pięć, dziewięć. No niestety,
Tak?
ale to się nic nie dzieje. Mamy srebro i złoto, wygrywające liczby, ale szukamy również worka z pieniędzmi. Wygrywające siedemnaście, jeden, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści.
Ładnie.
Ładnie. dwa, trzydzieści sześć, dziewiętnaście, osiemnaście, trzynaście, trzy, dziewięć, dwadzieścia siedem, trzydzieści cztery i trzydzieści jeden.
Mhm. I niestety, bliziutko.
Bliziutko. No nasza Big Love może nam dzisiaj da jakieś love, że nas kocha.
Może wpadnie fajna wygrana.
Zobaczymy. Czekaj, gdzie tutaj jest? O, jest. trzydzieści cztery, dwadzieścia dziewięć, piętnaście, dwadzieścia dwa, siedemnaście, szesnaście, dwadzieścia pięć, trzydzieści jeden, dwadzieścia jeden,
Aj, bliziutko.
dwadzieścia siedem, trzynaście, jedenaście, dwadzieścia osiem i trzydzieści dwa.
jedenaście. Ostatnia. No też nie. No początek jest na zero.
No,
Lecimy dalej.
gwiazdka z nieba.
I też.
Wygrywające i co my tu szukamy?
I gwiazdeczki.
Gwiazdeczki. osiem, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy i trzy.
I trzy.
Gdzie tu są tatuś liczby? O, tu mamy trzydzieści cztery, dziewięć, dwanaście, trzydzieści i jedyneczka.
O, jest. dwanaście. trzydzieści i jedynka.
sześć,
czternaście.
czternaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia siedem i dwadzieścia pięć.
Ajajaj. I dwa, pięć. To już nic.
I tu.
No niestety.
Dobra, okej, ale my się nie poddajemy.
Dobra, i tutaj szukamy trzech takich samych.
Askier trzy. Dobra, lecimy.
Piłka, portfel. Flaming, podkuwa. Winogronko, pierścionek.
Pierścionek.
Piłka, biedronka.
Biedroneczka.
Flaming, wisienka.
Wisienka.
Jabłuszko, flaming.
Flaming, ale się tasują.
Dzwonek i wisienka.
I wiśnie. I asykier niestety pusta.
Dobra.
No i zaczynamy linię teraz.
Szczęśliwe linie. My lubimy linie.
Linie szczęśliwe.
Linie nas odstresowują bardzo, nas relaksują. Fajna sprawa. Dobra, po dwa symboliki. Serce, arbuz.
Arbuz. Mhm.
Arbuzik. Tu mamy arbuzik. Arbuzik, serduszko, wszystko.
Serduszka nie widać.
Krab i dzwonek.
I dzwonek. No zaczynamy dzwonkiem na górze, zobacz.
<clears throat> Dzwoneczek. Dzwoneczek.
Jest krabik
Krabik. I chyba to by było na tyle. Biedroneczka i złoto.
i sztabka złota.
Tu, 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 tu nie ma. O, jest sztabeczka.
Szukaj, szukaj, mama, dobrze.
Sztabeczka jest.
I tylko jedna.
Biedroneczki nie ma. Banan, śliwka.
Śliwa.
Mamy śliweczkę.
Śliweczka.
Mamy banana. Mm. <clears throat> Nie ma.
Więcej nie.
W pierwszym rzędzie ostatnie dwa, kwiatek, gruszeczka. Kwiatek, kwiatek, gruszka, kwiatek.
Ale pustaków było sporo w tej pierwszej linii.
Wszystko. Oj, bardzo, bardzo. Dobra. Sakwa, pomarańczka. Sakwa, pomarańczka, tatka, tatka.
Mhm.
Sakwę mamy. I pomarańczki, sakwy nie ma. Jabłuszko, trefl. Trefl.
Mhm.
Mm, jabłuszko, trefl.
Masz trefla jeszcze.
Trefl, jabłuszko.
Masz jabłuszko na górze też. Jest. No i dobra, chyba wsio.
Wszystko. Widzę, koronka się pokazuje.
Pokazuję i winogrono.
Koronka.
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 Mm.
Winogrona nie widzę.
Jeju, ile pustaków.
Bardzo dużo, bardzo dużo, ale to nic.
No jest
To nic. Kości, garnuszek. Zobacz, w jednej linii i kości, i garnuszek.
dwie. Dwie od razu.
Tu mamy garnuszek, tu mamy kości.
Mhm.
O, i tu mamy kości, i tu mamy garnuszek.
I tu w jednej. Okej.
Dobra.
Gwiazdeczka.
Gwiazdeczka. Gwiazdeczkę widziałam. Jest tutaj gwiazdeczka.
I na dole dwie.
O, i tu mamy gwiazdeczkę.
I zostały dwa symbole.
Super. Dwa ostatnie.
Pik.
Pik i diament.
Pik.
Pik jest. Pik jest. No i nie ma.
No i to wszystko.
Kontrolnie sprawdzimy.
Kontrolne różne chyba.
Jest tak.
Tak. Dobra.
A i U.
No i szczęśliwe linie poszły szybko.
No to co? Gruby cash.
Gruby cash. Czternasty numer.
I szukamy liczby. Jakby świnka. I portfelik.
Co tam jest?
Zobacz, tata.
Pokaż.
No dobra.
Mhm, dobra, szukamy symboli.
Szukamy. dziewięć, czternaście, czterdzieści, trzydzieści jeden i trzydzieści pięć.
I trzydzieści pięć.
dwadzieścia osiem, trzydzieści cztery, sześć, cztery, dwa.
W pierwszym rzędzie nie ma. Szukamy w drugim.
dwanaście, piętnaście,
szesnaście, jedenaście, ale blisko.
szesnaście, jedenaście, trzydzieści osiem,
Blisko, blisko.
dwadzieścia jeden, trzydzieści dwa, pięć, dwadzieścia dwa i dwadzieścia pięć, trzydzieści siedem, jeden, trzydzieści dziewięć, osiem i trzy.
dwadzieścia jeden. Nie ma. Piątki nie mamy. No nie mamy. I ostatni. Jedyneczka. I trójeczka. No taka seria poszła, że ekstra linia może uratować teraz nam fajny odcinek i fajny wynik zrobimy.
Kurczę. No to zobaczymy, co my tu mamy.
Zobaczmy.
Tu mamy słonika i kluczyk. <clears throat> Kluczyk widzę, słonik widzę, słonik widzę, kluczyk widzę,
Mhm. Kluczyk, ładnie kluczyk.
kluczyk,
Słonik jest na niebieskim chyba, tak?
kluczyk, słonik, Słonik. No i wszystko, dobra.
I wsio.
Ale dopiero zaczynamy, więc
Dzwoneczek, parasolka.
dzwoneczek, parasolka.
Na niebieskim parasol. Już masz.
Dzwoneczek, dzwoneczek, dzwoneczek jest.
Nie ma, dalej. Jest dzwoneczek. Jest dzwoneczek, jest parasol.
Dzwon, parasol. Dzwoneczek, parasol mamy tu.
Tak. I wsio.
I chyba wszystko, nie?
Tak.
Dobra.
Diamencik, kwiatek.
Dobra, to lecimy. Diamencik, kwiatek. Mamy kwiatka. Kwiatka mamy. Mhm.
I nic.
Nie ma.
Na niebieskim. Na żółtym kwiatek.
No, tu mamy kwiatka i diamencika.
I jest diamencik. No.
Dobra, lecimy.
Gwiazdka, cytryna. Jest na samej górze cytrynka mi się.
Tutaj cytrynka.
Cytrynka lub gwiazdka.
Cytrynka. Tu mamy cytrynkę. Tu mamy cytrynkę, cytrynkę, kwiat.
Jest gwiazdeczka
O, jest. Super fajnie. Cytrynka, gwiazdka.
na różowym. Cytrynka na różowym.
Cytrynka,
No.
cytrynka,
Sporo cytrynek, sporo.
cytrynka, gwiazdka.
I gwiazdki.
Brak.
Mało, mało gwiazdki, tylko jedna chyba.
Szukamy, co tam szukamy dalej.
Księżyc, słońce.
Księżyc i słoneczko.
Dobra.
No to słoneczko mamy tu. Mamy tu. Mamy, nie mamy, nie mamy.
Pach, pach, pach. Jest słoneczko.
Mamy. Słoneczko.
Tu nie ma.
Tu jest słoneczko. I księżyc.
Księżyc.
Jeden jakiś się tutaj zaplątał.
Zaplątał nam, ale fajnie. Może nam da linię.
I teraz baloniki i popcorn.
Tak, popcorn. No to od góry.
Popcorn. Lecimy. Popcorn. Popcorn, baloniki. Mamy popcorn. Popcorn, baloniki. Ja sobie tak mówię, żeby nie przeoczyć, pomagać sobie po prostu. A popcornu to trochę dali, zobacz.
Dali.
Popcorn, baloniki.
Są balony na niebieskim, na dole.
O, widzisz?
Tu są.
I tu masz na żółtym. No i fajnie.
Wszystko.
I chyba się.
Kolejne dwa.
Leżak sakwa.
Leżak sakwa.
Leżak sakwa.
Leżak sakwa.
Na początku nie widać.
Nie widać, nie widać.
No nie mów, że dwa pustaczki.
No chyba, chyba tak.
Chyba nie widzę.
<clears throat> Nie ma.
<laughs> Dwa pustaczki. Lody.
Lody, motyl.
Motylek.
O, mamy lody.
Lody. Jest motylek na żółtym.
Jest motylek.
Szukaj mnie.
Lody, motylek. Lody, jest motylek.
I na dole puściutko z naszych symboli.
Lody, motylek. Nie ma. Dobra, kolejne dwa.
Piłeczka, okulary. No tego będzie.
No dobra, tu mamy okularki.
Okulary. Okulary.
Okularki, piłeczka. Piłeczka, okularki i piłeczka.
Okularki. O, tu obok.
Około obok siebie.
Obok siebie dwa naraz.
Okularki
Piłeczka. Na niebieskim jest.
mamy.
Też masz i okularki, zobacz. Ładnie.
Tu mamy okularki.
Jest. I, i, i wsio.
Okularki, piłeczka. Wszystko.
Wsio. Osiem symboli do końca. Podkowa z rolkami.
Rolkami.
Rolki były.
Rolki, podkowa.
I podkowa.
Tu mamy roleczki.
Rolki były.
Tu mamy roleczki. I tu nie.
To czy będzie podkowa?
Tu mamy roleczki i tu mamy roleczki.
O. Dobra.
Tu mamy roleczki. I tu mamy roleczki.
A niestety podkowy nie było.
No podkowy nie.
Nie chcieli nam dać.
Ale zobacz, jeszcze mamy trochę symboli.
Kości czapka.
Kości czapka, kości czapka. Nie ma. Tu mamy kości.
Dobrze.
Klapki by nam się przydały.
Oj, ładnie by nam pomogły.
Kości, czapka. Tu mamy kości. Kości. Kości, czapka.
Czapeczki nie dali.
Dobra, korona, krab.
Korona i krab.
Korona, krab.
Korona, krab. Zobacz, nie ma.
Jeszcze kraba na dole widziałem, ale korony chyba nie ma.
No tu mamy kraba.
Korony też nie ma.
Nie.
Nie ma, pustaczek.
Dobra. Arbuz.
Decydujące starcie. Arbuzik.
Mamy arbuzika.
Tu już po kolei chcesz odkryć sobie, tak?
Tak. Tak.
Dobra. Jest tu arbuzik.
<laughs> Mamy arbuzika. Tu mamy arbuzika. Tu mamy arbuzika i tu mamy arbuzika.
No i decydujący ptak.
Ptak.
Uuu, chyba ptaszka nie było.
Uuu, chyba nie było. Ptasz, ptaszek,
Ja cię kręcę. To chyba drugi odcinek, kochanie, który niestety zdrapeczki nam się...
który mamy pusty. No i co, mężu? Sprawdzamy kontrolne.
Sprawdźmy.
E F C, trzy różne.
No. I zobaczcie, też taki odcinek wpada.
Czyli, czyli tak, wszystkie zdrapeczki, no, zero.
Czasem, czasem zdrapeczki przynoszą nam zero.
No ale zapraszamy Was na, na kolejne drapanie.
Ale to nic.
Yy,
Pozdrawiamy.
pozdrawiamy Was serdecznie.
Miłego dzionka.
Tak, buziaki, pa.